Pamiętacie, jak tydzień temu mówiłem o sprawie Marii Thun? To jest córka europosłanki Róży Thun, która dostała pracę w Centralnym Ośrodku Informatyki. Pani Maria Thun jest ekspertką, była członkiem zarządu wielkich międzynarodowych firm, która chciała przejść do sektora publicznego. Okazało się, że jak tylko Donald Tusk się o tym dowiedział, jeszcze pierwszego dnia kazał ją zwolnić, ponieważ nie może być tak, że córka europosłanki, która z trzy lata temu odeszła z Platformy Obywatelskiej i przeszła do Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni, będzie dostawać pracę w państwowych instytucjach. Sama sprawa od początku była groteskowa, ale okazuje się, że z czasem stała się jeszcze bardziej groteskowa, ponieważ pani Maria Thun zdążyła podpisać umowę o pracę z C O I. I co to oznacza? No jeżeli pracownik ma umowę o pracę, to nie jest tak łatwo go zwolnić. To nie jest tak, że mówimy człowiekowi, tak jak na filmach amerykańskich, jesteś zwolniony, idziesz do domu. Trzeba mieć dobry powód zgodny z kodeksem pracy, żeby takiego pracownika zwolnić. A takie powody są dwa. Pierwszy to jest likwidacja stanowiska pracy, redukcja zatrudnienia, czyli jeżeli pracodawca musi zredukować koszty albo chce się pozbyć części swoich operacji, no to zwalnia ludzi dlatego, ponieważ znikają te miejsca pracy. No a drugi powód jest taki, że pracownik coś źle zrobił, na przykład dokonał jakiejś szkody, nie chce jakichś dokumentów podpisać, robi coś źle. No i problem jest taki, że pani Maria Thun pierwszego dnia była w pracy, drugiego dnia jechała już do pracy, kiedy dowiedziała się, że ma zawracać i wracać do domu, ponieważ Donald Tusk się wściekł i nie chce, żeby ona tam dłużej pracowała. No ale pani Maria Thun ma umowę o pracę. No i co teraz? Ktoś pomyślał, no to ja muszę ją zwolnić, muszę jej złożyć wypowiedzenie, ale w tym wypowiedzeniu umowy o pracę trzeba bardzo dokładnie napisać, dlaczego dany pracownik jest zwolniony. Trzeba to uzasadnić, bo jeżeli się to odpowiednio tego nie uzasadni, no to pracownik może pójść do sądu pracy i dostanie bardzo duże odszkodowanie za to, że został zwolniony bezprawnie. No i teraz w tym C O I zaczęli myśleć, ale jak my to uzasadnimy? Co my tam wpiszemy? Że Donald Tusk się wściekł? Że musimy ją zwolnić, bo premier się zdenerwował? Albo musimy ją zwolnić, bo jest córką europosłanki, która trzy lata temu odeszła z partii, która obecnie rządzi? No przecież czegoś takiego żaden sąd pracy by nie zaakceptował. No więc mamy pierwszy problem. Pani Thun musi być zwolniona, bo premier tak mówi, natomiast nie ma podstawy prawnej do tego, żeby ją zwolnić. Co więcej, ta pani zarabia tam czterdzieści dwa tysiące złotych miesięcznie oraz wynegocjowała sobie sześciomiesięczną odprawę, co oznacza, że za ten jeden dzień pracy dostanie czterdzieści dwa tysiące złotych za przepracowany miesiąc plus dwieście pięćdziesiąt dwa tysiące złotych odprawy. Czyli jeden dzień tej specjalistki, w której kompetencje zupełnie nikt nie wątpi, będzie kosztował nas trzysta tysięcy złotych. A to wszystko dlatego, że Donald Tusk się wściekł.